4 czerwca Kapłan. W 1859 roku umiera święty proboszcz z Ars. W pamięci swoich parafian pozostawił nieprzebrane morze łaski i dobroci, którą promieniował na wszystkich. Jedną z relikwii, jakie pozostały po Janie Marii Vianneyu, jest jego serce, które nie uległo rozkładowi. Dla katolików cud ten jest znakiem, że kochające serce nigdy nie umiera i potrafi pokonać prawa natury. Wielkość serca Jana Vianneya na stałe złączona była z jego kapłaństwem. Wypływała ona z miłości, jaką żywił do serca Jezusa. O swoim kapłaństwie mówił: kapłaństwo jest miłością Najświętszego Serca Jezusowego. To niesamowicie ważna sprawa. Każdy ksiądz, jeśli chce zachować wierność swojemu powołaniu, musi być rozkochany w sercu Mistrza. Musi je znać, musi go słuchać, cierpieć w jego imieniu i tylko w nim znajdować swoją ucieczkę. W przeciwnym razie kapłaństwo będzie jedynie wykonywaniem obowiązków, zawodem, a może nawet stać się antyświadectwem. Brak miłości w sercu prowadzi bowiem do zdrady, a ta dotknęła najmocniej serca Jezusa, gdy Judasz wyszedł z wieczernika. To właśnie w sercu Jezusa rozgrywa się dramat grzechu każdego kapłana. Proboszcz zaraz daje lekarstwo na letniość serca, które może dotknąć każdego z nas. Poucza w ten sposób: gdybyśmy wiedzieli, jak bardzo kocha nas nasz Bóg, umarlibyśmy z radości. Nie wierzę, że są serca tak twarde, że nie kochają, kiedy widzi się tak kochane. Odpowiedzią na miłość jest tylko miłość. Może się to wydawać bardzo górnolotnym porównaniem, ale jeżeli się nad tym zastanowić, to szybko okaże się, że każdy z nas nosi w sobie głód miłości, który ostatecznie okazuje się głodem Boga. Nie ma na ziemi rzeczy tak głębokiej i mocnej, aby mogła zaspokoić pragnienie ludzkiego serca. Tylko Bóg okazuje się dopasowany do ludzkiego serca. W 2012 roku podczas homilii papież Benedykt XVI wypowiedział następujące słowa. Proboszcz z Ars nie był uczonym ani intelektualistą, ale swoim przepowiadaniem poruszył ludzkie serca, bo jego serce było poruszone.
Nie chodzi zatem o to, aby posiąść jakąś wiedzę o miłości Bożej, ale zacząć kochać i uwierzyć, że jest się kochanym. Jedynie tak poruszone zostanie serce człowieka, a nie tylko jego umysł. Każdy z nas w naturalny sposób został wyposażony w zdolność kochania. Poprzez grzech i zranienia możemy ją częściowo utracić, ale pewne centrum zdolne do kochania zawsze pozostanie nienaruszone. To właśnie o tym pisał Vianney w słowach: Kochajmy wszyscy Boga i bliźniego. Do tego nie trzeba ani bogactw, ani nauki. Serce ma każdy, a do miłości Bożej to wystarcza. Miejmy serce, a Bóg da odpowiedź na każdy dobry czyn i czystość naszych intencji.
I mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan.